Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: Pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: Czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi. To ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Po tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: Macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i spożył przy nich, potem rzekł do nich: To właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co jest napisane w prawie o mnie, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma. I rzekł do nich: Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie, w imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja. Kolejny dzień w oktawie uroczystości Zmartwychwstania Pańskiego. Dzisiaj jesteśmy w Łukaszowej Ewangelii. Jesteśmy razem z uczniami, którzy wrócili i opowiadają, jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba w Emaus. I nagle ten, o którym opowiadają, przychodzi. Ten, o którym opowiadają, staje pośród nich i mówi: pokój wam, pokój wam. Pośród czego i kogo dzisiaj Chrystus powinien stanąć w moim i twoim życiu i wypowiedzieć to zdanie z całą mocą, żebyśmy uwierzyli, że Jego pokój, pokój, który wynika ze zmartwychwstania, jest dla nas, jest dla naszej ojczyzny, jest dla Europy. Pośrodku czego Chrystus powinien stanąć? Wtedy stanął pośród wieczernika, pośród rozkołatanych serc, pośród wielu lęków. A dziś pośród czego Chrystus powinien stanąć? Chrystus zmartwychwstał.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.